Imię Ojca. Duch Święty uczy nas wymawiać imię Ojca. Odniesienie do Ojca jest podstawą tożsamości, przynależności, zakotwiczenia, poznania swoich korzeni. Łączy się to ze zrozumieniem siebie i akceptacją, wyzwala z lęku i pomaga się rozwijać. Zaufanie do Ojca rodzi się z tego, że pomimo jego surowości oraz koniecznych metod wychowawczych, dziecko rozumie, że ojciec je kocha i dlatego chce dla niego zawsze dobrze. Dom jest tam, gdzie są rodzice. Przekładając to zdanie na rzeczywistość duchową, można powiedzieć, że mój dom jest tam, gdzie jest Bóg Ojciec, to znaczy w wieczności. Przynależę do Boga. Moja tożsamość, korzenie są w Nim, co jest równoznaczne z tym, że prawdziwym miejscem mojego zamieszkania, moim domem jest niebo, świat nadprzyrodzony. Z tego powodu człowiek będzie zawsze nieszczęśliwy, zbuntowany i pełen lęku, jeżeli nie zaakceptuje i nie przyjmie swojej tożsamości synostwa Bożego, swoich korzeni w Bogu. Człowiek nie znajdzie szczęścia w świecie materialnym, gdyż to nie jest jego dom. Jest szczęśliwy tylko w swoim domu, to znaczy w ojcowskim uścisku Trójcy Świętej. Zrodzeni w Synu przez Ducha. Na tym tle trzeba dostrzec, że to, co w życiu naprawdę wartościowe, nieprzemijalne, niezawodne i gwarantowane, to dziedzictwo, które daje nam Bóg w niebie. Mimo różnych trudności i nieszczęść, przygnębiających wydarzeń, to, co sprowadza nas do równowagi, to fakt, że nasz Ojciec jest w nas, a my w Nim. Przez łaskę Ducha Świętego jesteśmy synami w Synu. Nie tylko w nas Bóg Ojciec rodzi Syna, ale Bóg Ojciec rodzi także nas na podobieństwo Syna. A rozwój łaski i jej wzrost ma polegać na tym, abyśmy przyjmowali rysy Syna Bożego, aby być rozpoznanym przez Ojca.
Synostwo w Bogu jako naszym Ojcu jest relacją silniejszą nie tylko niż więzy dzieci adoptowanych do swoich przybranych rodziców, ale również jest to silniejsza relacja niż więzy naturalne, więzy krwi. Zrozumiał to w pełni święty Franciszek z Asyżu, rezygnując z więzów krwi na rzecz relacji do Boga Ojca. Moje nowe szaty. Porównanie łaski do szaty duszy może z pozoru wydawać się zwróceniem uwagi na coś zewnętrznego. Tutaj chodzi jednak nie o okrycie ciała, lecz duszy, która sama w sobie jest czymś wewnętrznym w człowieku. Łaska, okrywając duszę jak szata, przenika ją jednak od wewnątrz, czyli w jej istocie. Ojciec Honorat obficie czerpie z dzieła Scheibena, który wyjaśnia, że suknia łaski nie bywa dawana tylko zewnętrznie duszy, jak suknia widzialna ciału. Ona przyodziewa ją i przenika zarazem, jak żar ognia przenika żelazo. Porównanie łaski do szaty należy rozumieć według powyższego cytatu. Pierwsze zdanie tego rozdziału może przywoływać kilka odniesień do Biblii. Łaska jako szata dla duszy może być nawiązaniem do Księgi Rodzaju, kiedy to człowiek po grzechu spostrzega, że jest nagi. Nagość oznacza słabość, bezbronność i wstyd z powodu grzechu. Natura odkupiona otrzymuje od Boga nowe, wspaniałe szaty, które ukazują jej nową tożsamość jako dziecka Bożego. Odzyskuje moc i pewność. Dusza w łasce jest obleczona w słońce bóstwa. Sformułowanie to może kojarzyć się również z fragmentem Apokalipsy. Niewiasta obleczona w słońce i księżyc pod jej stopami. Tą niewiastą jest Kościół oraz Maryja, a także, jak widać, każda dusza posiadająca łaskę uświęcającą. Ubranie duszy w szatę łaski może nawiązywać również do powrotu syna marnotrawnego, któremu ojciec, przebaczając przewinienia, ubiera na nowo w szaty dziedzica. Wreszcie zdanie „Ten jest syn mój najmilszy” jest przywołaniem wydarzeń chrztu Jezusa oraz jego przemienienia na górze Tabor, sugerując synostwo Boże w jednorodzonym Synu Bożym. Co naprawdę liczy się w życiu?
Próżność lub próżna chwała jest nieuporządkowaną miłością pochwał i zaszczytów. Polega ona na tym, że człowiek pragnie uznania i pochwał oraz zabiega, aby otaczano go szacunkiem za to, czego w sobie nie ma, wymyśla swoje zasługi, za to, co w nim jest, ale nie należy do niego, bo jest dane jako dar od Boga, na przykład zdolności, oraz za to, co w nim co prawda jest, ale nie zasługuje na pochwały, na przykład grzechy, wady. Pragnienie, aby być chwalonym, cenionym przez innych, wyłącznie dla siebie samego, nie kierując tej czci ku Bogu i nie dziękując Mu, jest grzechem próżności, która jest odmianą pychy. Człowiek jako stworzenie powinien wszelkie dobro, jakie doświadcza lub czyni, zwracać do źródła dobra i do swojego ostatecznego celu, jakim jest Bóg, ponieważ wszystko pochodzi od Boga. Również to dobro, w którym my mamy udział, jest łaską. Zabieganie o wdzięczność i pochwałę jest próżnością, bo uczynione przez nas dobro nie pochodzi tylko od nas. Nie jesteśmy jego wyłącznymi autorami. Z próżności rodzą się takie grzechy jak nieposłuszeństwo, chełpliwość, niezgoda, obłuda, kłótnie z powodu współzawodnictwa i upór. Jak mówi święty Paweł, cóż masz, czego byś nie otrzymał? Oraz będę się chlubił z moich słabości. To, co człowiek naprawdę posiada na własność, to jego słabości, grzechy i wady. Dlatego jedynie one zostają mu do chluby. Człowiek trwający w prawdzie o sobie za wszelkie dobro i dary oddaje chwałę Bogu i dlatego jest pokorny, stając się miłym Panu. Niebezpieczeństwo kryje się w tym, że tytuły ludzkie stają się celem samym w sobie, podczas gdy wszystko powinno zmierzać na chwałę Bożą. Z doświadczenia wiemy, jak trudno skierować swoje ludzkie godności do Boga, nie zatrzymując się na sobie. Szeroka perspektywa. Ufność, czyli nadzieję, powinniśmy położyć w godności dziecka Bożego, która wypływa z łaski uświęcającej. Ufność ta jest życiodajna. Gdy doświadczymy zawodu z powodu położenia nadziei w tym, co ostatecznie zawodzi, sława, sukces, ambicje, bogactwo.
Wtedy nie musimy wpadać w rozpacz, ale skierować nadzieję do posiadanej w łasce godności dziecka Bożego. Gdybyśmy zawsze pamiętali o tej godności, nie mielibyśmy zawodów w życiu, gdyż Bóg nie zawodzi nigdy.